Flaga na wieżyczkę.
Sezon kąpielowy 2020 uważamy za otwarty.
Sezon kąpielowy 2020 uważamy za otwarty.
Od 20 czerwca w Mrągowie można plażować pod okiem ratowników. Woprowcy strzegą dwóch miejsc na jeziorze Czos, w bliskim sąsiedztwie mrągowskiej Ekomariny i przy osiedlu Grunwaldzkim.
Obsada w tym roku jest pięcioosobowa. Mamy dwie panie i trzech ratowników, którzy będą przez cały sezon do końca, do 31 sierpnia będą, jak my to mówimy, na pomostach.
Ratowników będziemy mogli spotkać na plażach codziennie. W jakich godzinach?
Kąpieliska otwieramy i miejsce do kąpieli od godziny 10. Ratownicy będą kilka minut wcześniej, bo będą musieli, jak to wodniacy mówią, zbagrować najpierw baseny, żeby po prostu tam później ludzie, że tak powiem, nie spotkali żadnych niespodzianek. Od 10 do 18 kąpielisko i miejsce do kąpieli w Mrągowie będą czynne.
W tym roku ciekawostką mrągowskich plaż są letnie czytelnie. Zasady korzystania z bibliotek pod chmurką są proste. Wystarczy wybrać interesujący tytuł, oddać się lekturze, a następnie zwrócić książkę na regał, aby mogły skorzystać z niej inne osoby.
Biblioteki jedna i druga, miejska i pedagogiczna, znalazły książki, dały nam do dyspozycji i to są książki, że tak powiem, do korzystania na plaży i na miejscu do kąpieli. Myślę, że te książeczki, tyle ile ich żeśmy przywieźli, na koniec sezonu będzie więcej. Propozycje są i dla dzieci, no takie typowo urlopowe, staraliśmy się dobrać takie tytuły typowo urlopowe. No myślę, że tam każdy coś znajdzie.
Wypoczywając nad wodą trzeba pamiętać o bezpieczeństwie, nie wchodzić do wody po spożyciu alkoholu, jak również przestrzegać wytycznych związanych z epidemią koronawirusa.
Przepisy obowiązujące a propos koronawirusa i osób przebywających na kąpielisku mówią o tym, aby zakrywać nos i usta w miejscach publicznych, w przestrzeniach otwartych. Niemniej jednak, jeżeli będziemy już plażować na swoim kocyku, materacu bądź leżaku, możemy tej maseczki się pozbyć, jak również oczywiście w wodzie. Przepisy obligują nas również do tego, żeby zachować dystans społeczny na brzegu, na pomoście, jak i w wodzie.
Przypomnijmy, kąpielisko przy Jaszczurczej Górze i miejsce do kąpieli przy osiedlu Grunwaldzkim będą strzeżone codziennie w godzinach od 10 do 18. Ratownicy będą obecni na plażach do 31 sierpnia.